Czyli jego wierzchołek, czyli ten punkt de facto przecięcia osi stożka z tworzącą. No a gdzie są tworzące? No w tym wypadku tworzące widać, bo przecież tu będzie tworząca L1, a tu będzie tworząca L2, prawda? Odpowiednio rzut poziomy tworzącej L1 i rzut poziomy tworzącej L2. Tak. Ok, w takim razie teraz znów przetnijmy stożek, tak aby otrzymać pewne charakterystyczne figury płaskie, które powstają właśnie w efekcie przecięcia stożka. Oczywiście zrobimy to podobnie jak w przypadku walca, płaszczyzną rzutującą, bo tak będzie nam znacznie, znacznie wygodniej. I podobnie jak poprzednio, najpierw zastosujmy płaszczyznę taką, jak teraz rysuję, czyli płaszczyznę powiedzmy właśnie alfa. Tak, płaszczyzna alfa, ale w tym przypadku zrobimy następujący zabieg. Mianowicie wprowadzimy tutaj dwa kąty. Kąt między śladem pionowym płaszczyzny tnącej alfa a osią rzutowania i kąt między tworzącą L2 a osią rzutowania. No i powiedzmy, że ten kąt nazywa się kąt alfa, a ten kąt nazywa się kąt beta. Jak widzicie, ponieważ są to kąty, więc nie ma to nic wspólnego z płaszczyzną alfa, ani z pojawiającą się za chwilę płaszczyzną beta, chociaż kąt alfa dla płaszczyzny alfa to nawet fajnie brzmi. Gdy przyjrzymy się temu, co tutaj się w tej chwili stało, to od razu widzicie Państwo, że kąt alfa jest mniejszy od kąta beta. Czyli jeśli przetniemy płaszczyzną alfa taką, że kąt alfa, czyli ten kąt między śladem pionowym płaszczyzny rzutującej, pionowo rzutującej, a osią rzutowania jest mniejszy, czyli kąt alfa jest mniejszy od kąta beta, tak, to wtedy przekrój jest jak gdyby zamknięty. Jest linią zamkniętą, ale czym jest ta linia zamknięta? Ponieważ to jest płaszczyzna rzutująca, więc z oczywistych względów już Państwu znanych bardzo łatwo zobaczyć przekrój płaszczyzną rzutującą na rzutni pionowej. On jest po prostu odcinkiem. Oznaczmy krańce tego odcinka jako A oraz B.
Gdzie one są na rzutni poziomej? O tym za chwilę. Ale zastanówmy się, czym jest przekrój. Skoro powiedziałem, że jest to jakaś krzywa zamknięta, to jaką krzywą może być ten przekrój? Czy ona jest jakąś krzywą charakterystyczną? Uprzedzając ewentualne wasze wątpliwości, od razu odpowiem, że tak. Jest to krzywa charakterystyczna i jest to po prostu elipsa. Elipsa. Elipsa, która może być opisana tak jak każda elipsa za pomocą średnic sprzężonych lub średnic głównych. No i niech te średnice nazywają się również tak jak poprzednio A oraz AB i CD. A więc może tak, znów średnice A, B, C, D. No tak, ale powiecie, gdzie jest w takim razie średnica CD na rzutni pionowej? Czym jest? W którym punkcie się znajduje? Czy ona jest na osi stożka? Otóż nie. Średnice elipsy zawsze dzielą się na połowę. Zawsze. Czyli niezależnie od tego, czy to są średnice główne, czy to są średnice sprzężone, zawsze dzielą się na połowę w środku elipsy. Jeżeli dzielą się na połowę, to żeby wyznaczyć położenie średnicy CD, która oczywistych względów będzie na rzutni pionowej widoczna w postaci odcinka, to trzeba odcinek AB w narzutni pionowej, czyli A z dwoma, B z dwoma, podzielić na pół. Dzielenie odcinka na pół to dość łatwy proces, znany Państwu ze szkoły średniej, który już niejednokrotnie stosowałem. Zataczamy odpowiednie łuki. W punktach przecięcia łuków przystawiamy linijkę i rysujemy punkt, który dokładnie nam podzielił odcinek AB na połowę. I w tym miejscu znajdziemy środek elipsy, a więc punkt S z dwoma kreskami. I w tym miejscu również powiemy, że są punkty C z dwoma i D z dwoma kreskami, czyli te średnice AB i CD na rzutni pionowej i już zobaczyłem. No dobrze, taki mądry jestem na rzutni pionowej. A co na rzutni poziomej? O, tu jest troszeczkę bardziej sprawa skomplikowana. Pozwólcie Państwo, że wyczyszczę sobie trochę miejsce, gdyż nie chciałbym, czy chciałbym uniknąć po prostu zbyt dużego nagromadzenia oznaczeń. I to oznaczenie Tworzących wyprowadzę poza podstawę stożka. Czyli gdzie jest A z kreską, B z kreską? Skoro to jest widok średnicy głównej AB, to gdzie ona będzie na rzutni poziomej? Otóż będzie na pewno na tworzących L1 i L2 odpowiednio. A więc, ponieważ ten punkt A w rzeczywistości to jest punkt przecięcia tworzącej L1 z prostą, na której średnica AB się znajduje, więc fizycznie punktu A z jedną kreską poszukamy na rzucie poziomym właśnie tworzącej L1. Czyli tu będzie A. I podobnie w przypadku punktu B. To jest punkt przecięcia tworzącej L2 z dwoma kreskami z prostą, na której odmierzamy odcinek AB, czyli średnicę AB, a więc z rzutu poziomego punktu AB punktu B, przepraszam, poszukamy na tworzącej L2. No i tak, zapiszmy może to w punkcie 1, 2. Punkt A jest to część wspólna między L1 i, no właśnie, prostą AB. O, może tak. Jest to troszeczkę dziwne, ale chciałbym, żebyście Państwo to po prostu widzieli. Punkt B jest to część wspólna między tworzącą L2 i prostą AB. W efekcie mamy te zależności, które tutaj pokazałem. A gdzie jest CD w takim razie? No, CD jest na prostej CD. Prosta CD jest prostą poziomą, co widać dokładnie na rzutni pionowej, ponieważ punkty C i D pokrywają się. Czyli ta prosta CD gdzieś biegnie sobie tutaj w przestrzeni na rzutni poziomej. Ja ją opiszę. Prosta CD. No dobrze, ale gdzie leżą punkty C z kreską i D z kreską? Na pewno w równej odległości od przecięcia z odcinkiem AB, który to notabene punkt przecięcia jest środkiem elipsy. Ten W przenieśmy sobie tutaj na drugą stronę. Więc tu mamy punkt będący środkiem elipsy. No a punkty CD leżą no, albo tu, albo tu, albo tu, albo tu. Nie wiemy, gdzie leżą. Na pewno nie leżą na podstawie, bo podstawa na rzutni pionowej jest tutaj. Czyli jak znaleźć długość odcinka CD, a w pierwszym podejściu połowę odcinka CD, czyli odległość na przykład od C do S lub od S do D.
No właśnie, i tu zaczynają się już troszkę schody. Jak znaleźć położenie punktów C i D? No a gdybyśmy tak wprowadzili płaszczyznę pomocniczą i przecięli płaszczyzną poziomą stożek na tej wysokości, zróbmy to. Przecinam stożek płaszczyzną poziomą, tak aby ta płaszczyzna zawierała punkt S. V epsilon, płaszczyzna pozioma, a więc posiadająca wyłącznie ślad pionowy, taka, że punkt C oraz punkt S oraz punkty C i D do niej należą. Czyli już tutaj musimy zrobić pewien zabieg polegający na poszukiwaniu rzutu poziomego punktów C oraz D. W tym celu prowadzę płaszczyznę epsilon poziomą. Tak ją wprowadzam, aby punkty C, D oraz S należały do płaszczyzny epsilon. I zastanawiam się teraz, jak przetnę taką płaszczyzną poziomą stożek, co dostanę w efekcie jako przekrój? No właśnie, jeszcze o tym nie mówiliśmy, co będzie przekrojem stożka, gdy przetniemy go płaszczyzną poziomą. Ale na pewno Państwo się domyślicie, bez już specjalnego wyjaśniania, że będzie to okrąg. Okrąg o promieniu R epsilon, czyli od osi stożka do tworzącej. Tu będzie promień tego okręgu przekroju R epsilon. R epsilon. Mierzę ten promień na rzutni pionowej i zataczam okrąg, wbijając nóżkę cyrkla w punkt będący wierzchołkiem stożka na rzutni poziomej. No i tu będzie ten promień R epsilon, napiszmy go, czy narysujmy go. R epsilon. A gdzie będą punkty C i D? No ponieważ punkty należą do płaszczyzny, a jednocześnie przecież zdefiniowaliśmy, że są końcami średnicy głównej w stosunku do średnicy AB elipsy przekroju płaszczyzną alfa stożka, więc należą również do powierzchni stożka. Czyli jeżeli przeciąłem pomocniczą płaszczyzną epsilon stożek, otrzymując okrąg o promieniu R epsilon, to na przecięciu prostej CD, aha, tu jest rzut pionowy, poziomy, przepraszam, zapomniałem, znajdziemy właśnie poszukiwane przez nas punkty C oraz D. C z kreską, D z kreską. Uzupełnijmy zapis w takim razie. W kroku 1.3 jesteśmy. Stwierdziliśmy, że jest to płaszczyzna epsilon, która jest dla nas pomocniczą. I teraz tak, przekrój stożka tą płaszczyzną epsilon to okrąg. Okrąg o promieniu R epsilon. Ten okrąg rysujemy na rzutni poziomej, czyli mamy okrąg O, o środku, może tak, rzut poziomy, o środku w punkcie W z jedną kreską i promieniu R epsilon. Proszę bardzo. Krok 1.4 może. Część wspólna między rzutem poziomym tego okręgu i prostą CD, oczywiście mam na myśli rzut poziomy prostej CD, to właśnie rzuty poziome punktów C i D. W ten sposób je wyznaczyłem, prawda? Oczywiście uciekłem z kadru, żeby Państwu nie zasłaniać tego, co napisałem, ale to jest właśnie już jedna z ważniejszych spraw. No dobrze, ale mamy średnicę główną AB na rzutni poziomej i średnicę główną CD oraz środek elipsa. Gdzie jest elipsa? No właśnie dopiero trzeba ją wyznaczyć, wykreślić. Można to zrobić za pomocą jednej z metod kreślarskich wykreślania elipsy lub po prostu u nas zrobimy to w pewien bardzo ciekawy sposób, wykorzystując tak zwany równoległobok elipsy. Tu mam troszkę miejsca, ale ja sobie troszeczkę przestawię kamerę, żeby wykorzystać prawą tablicę. Równoległobok elipsy to żółtą kredą teraz rysuję ten równoległobok elipsy. W tej chwili narysowałem prostą przechodzącą przez rzut poziomy punktu C, równoległą do AB. Teraz rysuję drugą prostą, również równoległą do AB, przechodzącą przez rzut poziomy punktu D. No i wreszcie kolejne proste. To prosta przechodząca przez rzut poziomy punktu B, Równoległa do CD i kolejna, przechodząca przez rzut poziomy punktu A, równoległa do CD. W ten sposób punkty wierzchołkowe tego równoległoboku elipsy, który w naszym przypadku jest prostokątem, bo przecież prostokąt to charakterystyczny równoległobok, którego boki albo krawędzie przecinają się pod kątem prostym. Więc mamy tutaj żółtym kolorem narysowany równoległobok elipsy. Zanim do tego przejdę, napiszmy krok piąty. A więc rysujemy równoległobok elipsy. Elipsy. Najłatwiej to opisać, a więc proste, równoległe do, <laughs> może tak, prosta równoległa do CD, taka, że punkt A do niej należy. Prosta pierwsza. Druga prosta, prosta druga, równoległa również do CD, punkt B do niej należy.
Można jeszcze trochę w prawo dać kamerkę?
Nie słyszę panią.
Można jeszcze trochę bardziej w prawo kamerkę, bo nie widać.
Tak, proszę bardzo, oczywiście. Tak, już.
Już.
<clears throat> Prosta druga. Ja widać nie oznaczyłem jej specjalnie, żeby nie wprowadzać zamieszania. No dobra, oznaczę. <laughs> Tylko ten pierwszy raz. Prosta pierwsza, C równoległa do CD, zawierająca punkt A. No to to będzie ta prosta pierwsza. Dziwne, bo zwykle proste oznaczamy literami, no ale w tym przypadku to kółeczko mnie zwalnia z tego obowiązku. Prosta druga, zawierająca B, równoległa do CD. Kolejna prosta trzecia, równoległa do A, B, taka, że punkt C należy do tej prostej trzeciej. No i już dokończę. Prosta czwarta, równoległa również do AB, taka, że punkt D należy do niej.
Tak. No i narysujmy te proste, czy oznaczmy te proste. Prosta trzecia to punkt C. Prosta czwarta to punkt D do niej należy. Z tego widać, że te proste parami są względem siebie równoległe, odpowiednio prosta pierwsza z drugą i prosta trzecia z czwartą. A my stworzyliśmy tak zwany równoległobok elipsy. Po co on powstał? Tylko po to, żeby mi ręcznie albo odręcznie łatwiej było narysować elipsę przekroju. Poczekam chwilę, aż Państwo przepiszecie to, co napisałem. Tylko ten jeden raz, bo już później tylko będę mówił, że rysujemy równoległobok elipsy przekroju. Mogę już? Czy ktoś jeszcze chciałby chwilkę czasu mieć? Rozumiem, że tak. No to teraz może innym kolorem narysuję elipsę przekroju. Jak? Ano w ten sposób, że najpierw zaznaczam łuki w punktach A, B, C oraz D, które są styczne do odpowiednich prostych. No i C oraz D. Tak. Tak. No i teraz pozostaje mi połączyć te łuki. Trochę kopnięta ta elipsa, ale to mi się nie udało. O. I powstała elipsa przekroju o średnicach A, B, C, D. Zapis uzupełnijmy. 1,6 elipsa przekroju. Ale jak widzicie, w tej chwili narysowałem elipsę przekroju w rzucie poziomym. W rzucie pionowym jest odcinkiem. A jeżeli będzie płaszczyzna dowolna, nierzutująca, to wtedy w przypadku przekroju stożka pojawią się dwie elipsy. Znaczy de facto jedna, ale w rzutach pionowym i poziomym będzie ona widoczna jako dwie różne, o różnej wielkości. Natomiast co do długości rzeczywistej, jej średnice będą takie same. Stąd przy kolejnym zadaniu, które Państwu pokażę za chwilkę, po parominutowej przerwie, Zobaczycie, jak to wygląda. Jednocześnie widzę, że słońce mi świeci na tablicę, oczywiście nie w tym miejscu, w którym bym chciał, więc spróbuję coś z tym zrobić. Udało się czy nie udało? Może teraz. Dobra. Nadal świeci. No, jest lepiej, ale nie beznadziejnie. Dobrze, proszę Państwa, zrobimy teraz malutką przerwę i będziemy kontynuować. Dosłownie 2-3 minuty.
Dobrze. Widzę, że słońce łaskawie się chyba do nas uśmiechnęło, chociaż nie do końca, ale coś dobrego się dzieje. Dobrze, proszę Państwa, oczywiście teraz zmażę ten rysunek, bo już tam się tutaj bardzo dużo rzeczy zadziało, a chcę Państwu pokazać jeszcze inne przypadki przekrojów stożka. Oczywiście te przypadki sprowadzają się do tego, co będzie przekrojem stożka, jaka krzywa. Wiemy już, że może być to elipsa. Po drodze, że tak powiem, stwierdziliśmy również, że może to być okrąg, gdy płaszczyzna jest pozioma. No dobrze, a co będzie, jeśli płaszczyzna będzie miała pewne charakterystyczne położenie? I nie mam tu na myśli płaszczyzn rzutujących, ale charakterystyczne w stosunku do kąta, który tworzy tworząca z osią rzutowania. To również zmażemy.